Za nami debiuty 2013. Niesamowity wręcz start Pawła Gałęzowskiego. Grzegorzu, twojego syna. Chcę się powiedzieć, niedaleko pada jabłko od jabłoni. Byłeś znakomitym kulturystą, a syn poszedł w ślady swojego ojca.
Długo mu to trochę zabierało czasu, bo Artur już od samego początku, od juniora zaczął startować, a Paweł tak się zbierał, zbierał do tych startów, no ale jak już się zebrał, to były wyniki. No, powiem szczerze, ani on, ani ja, nikt się nie spodziewał, że to będzie aż taki sukces. No, udało się.
Radość, duma rozpierająca. Co jeszcze czuje tata, kiedy jego syn wygrywa zawody?
Przede wszystkim <laughs> zmęczenie, a później jak już to wszystko puszcza, no to są emocje niesamowite. No, radość, radość.
Komentowałem razem z Andrzejem Stachurą, prezesem klubu sportowego Paco, zawody na naszej stronie internetowej. Andrzej mówi, słuchaj, no ten pokaz dowolny, no to ręka Grześka, no dopracowany perfekcyjnie w najmniejszych szczegółach. Nie dało się tego nie zauważyć.
No, przywiązywaliśmy w przygotowaniach bardzo dużą rolę, uwagę do tego, bo jednak ta choreografia, trzeba zrobić najpierw choreografię, nauczyć się tego, no i jeszcze zgrać z muzyką. Część zawodników nie przywiązuje do tego dużej wagi i później to się odbija na scenie. No, pracowaliśmy nad tym bardzo, bardzo ciężko.
Paweł mi opowiadał, że przygotowując się do debiutów zrzucił aż 30 kg, wręcz niewyobrażalne.
Tak, z tym, że te pierwsze 20 to było bardzo dużo tłuszczu, nie? I później jak już ta sylwetka się pokazała, to było robienie definicji, ale rzeczywiście jeszcze niedawno ważył tam chyba ze 114 kg. No, to niewyobrażalne, co zrobił przez ten okres.
Nie myślicie o tym, żeby jednak nie kategoria 90 kg, tylko może troszeczkę wyżej, że na razie tak stopniowo zjeżdżamy w dół?
No, nie koncentrowaliśmy się na kategorii, a na definicji. Często to myślenie o wadze powoduje to, że zawodnicy się albo za dużo najadają, albo za dużo chudną i to nie wygląda. Jest jakiś tam cykl przygotowań, dieta, odpowiedni trening i patrzy się, jak zawodnik wygląda. Nie można się tak bardzo sugerować wagą, żeby tą wagę na siłę zbijać, no bo tak, raz zawodnik może być płaski, może być zmęczony, może zasłabnąć. Znowu jak ta waga ma być za duża, to tak jak tutaj było w wielu przypadkach widać, odbija się to na definicji, separacji. Także koncentrowaliśmy się tylko i wyłącznie na wyglądzie, na definicji, nie myśleliśmy o wadze. Gdyby to było pół kilograma przed startem, no to mógłby zbijać, ale na tydzień, dwa nie myśli się o wadze.
Trener Leszek Michalski zwraca uwagę, Paweł waży tylko 82,7 bodajże, tak mówił, czy 80 równe 2 kg startuje w kategorii do 90.
82. Równo.
No w porównaniu do tych pozostałych zawodników jest malutki, no trochę mało tej masy.
No mało, ale to jest pierwszy start, więc nie da się od razu. Teraz stopniowo robi się, taki jest cykl.
Rzeźba, masa, rzeźba, masa, stopniowo idzie się do tej wysokiej kategorii. A jeżeli od razu się stawia na masę, no to tak jak mówię, no nie ma definicji separacji. Ja też startowałem, ważyłem 82, 81,5, 83, a wtedy była kategoria do 90 tylko. No i
Wiemy, że teraz na Mistrzostwach Polski Paweł wystartuje w plus do 85 kg. Jest taka kategoria i w tej już się na pewno zmieścicie i z powodzeniem możecie spróbować swoich sił.
będziemy, tak. No i tutaj już będziemy mieli, że tak powiem, bardziej elastycznie możemy być w tych przygotowaniach, bo tu w debiutach było aż 10 kg, 80 albo 90, a tam jest te 5 kg, no to już będziemy starali się trafić na te do 85, ale też mówię, będziemy patrzyli, jak to ciało wygląda, jaka jest separacja, definicja, może rzeczywiście do 80, może do 85, to jeszcze zobaczymy.
Grzegorz, traficie po raz kolejny z formą, bo tutaj z formą naprawdę było znakomicie. Jak ci mówiłem, oglądałem z Andrzejem Stachurą, Leszkiem Michalskim. Nie mieliśmy wątpliwości już po pierwszym wyjściu, pojawieniu się Pawła na scenie. Mówimy, to musi być medal. Ja mówię, to musi być zwycięstwo.
No też myślałem, że będzie medal. Zawsze podchodzę,
A Paweł trochę nie wierzył, tak? Mówi, oj, piąte miejsce, już się cieszyłem, że jest super fajnie, czwarte, nie mogłem uwierzyć, a trzecie, jestem już na podium, no wielkie szaleństwo.
nie wierzył, bo mówię, pierwszy raz startuję i wydawało mu się, że jest za mały, tak jak mówiłeś, nie? Że może do 80, tutaj zawodnicy mieli po 90 kg i takie jest wrażenie, że jest się małym. A ja wiedziałem, że ma definicję, że w pierwszej trójce na pewno. Nigdy tak nie celuję dokładnie, które miejsce, bo mówię, mogę być mało obiektywny, poza tym na scenie patrzę tylko na niego, jak stoi, nie zwracam uwagi na innych zawodników, a to, czy trafimy z formą, na pewno trafimy. No, jak się konsekwentnie to wszystko robi, to nie ma siły.
Grzegorz, byłeś czołowym kulturystą nie tylko Polski, ale i Europy. Prezes Stachura mi podpowiedział, że czwarte miejsce Grzesiek zajął, to był jego największy sukces na Mistrzostwach Europy. Myślę, że jesteś pewien, że Paweł jest w stanie przebić to osiągnięcie i stanąć nawet na podium Mistrzostw Europy, a może nawet i Mistrzostw Świata.
No niech próbuje, dobrze by było. No i nawet Andrzej przesadził, no, czwarty nie byłem, <laughs> może trochę dalej, ale mówię, no nigdy na tych arenach międzynarodowych nie miałem, nie wiem, szczęścia, to trzeba szczęście, trzeba jechać na odpowiednie zawody. Wtedy jak miałem najlepszą formę, no to coś tam się zdarzyło, że nie jechałem na te Mistrzostwa Europy. A Paweł mówi, jak będzie konsekwentnie startował, to w sporcie jest 50% przygotowania, a 50% szczęścia. Trzeba trafić. Zawsze powtarzam Pawłowi czy każdemu zawodnikowi, wygrywa się tylko wtedy, jak się ma dobrą formę i jak nie przyjedzie ktoś lepszy. Zawsze jest tak. Czyli jak nie wiem, jak się przygotujesz, a przyjedzie lepszy zawodnik, trudno, no nie wygrywasz.
Grzegorz, ja na koniec jeszcze zapytam o drugiego twojego syna, Artura. Wystartuje w Mistrzostwach Polski w Mińsku Mazowieckim?
W Mińsku nie, bo Artur jest juniorem. Artur ma dopiero 20 lat, dwa razy startował najpierw w młodzikach, później w juniorach. No i teraz myśli może w Mistrzostwach Polski Juniorów na jesień, ale to się zastanawiam jeszcze. Rozpoczął studia, Także spokojnie sobie trenuje, jeszcze ma czas, ale zobaczymy.
Jeszcze raz przyjmij gratulacje, no i do zobaczenia w Mińsku i mam nadzieję, że po zawodach w Mińsku Mazowieckim Mistrzostwach Polski równie w dobrych humorach będziemy rozmawiać i na szyi twojego syna zawiśnie także medal i wie, że mocno zaciskam już dzisiaj kciuki, żeby to był medal z tego najcenniejszego kruszca.
Dzięki bardzo. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że będzie finał. No, o medalach to jeszcze nie myślę, bo to jednak to są debiuty, a tam Mistrzostwa Polski, ale też
No ale Leszek Michalski powtarzał, wcale ten poziom debiutów nie odbiega od Mistrzostw Polski.
no, był bardzo wysoki. A propos podziękowań, to jeszcze tak naprawdę 90% przygotowań robił Łukasz Kaźmierczak, który tutaj <laughs> siedzi niedaleko. On Pawła przygotowywał, ja się zająłem choreografią, pozowaniem, no i tam ostatnim tygodniem takiego szlifowania definicji. Także to nie jest tak zupełnie, że wszystko mnie się należy. No.
Jeszcze raz wielkie gratulacje dla Ciebie, dla Pawła przede wszystkim, no i Łukasza.
Dzięki bardzo. I dla Łukasza.
Bez tego tria nie byłoby tego wspaniałego sukcesu.
Bez tego by nie było. Na pewno by nie było, także mówię, zawsze jest, musi być składowa iluś tam czynników, żeby był sukces. Dzięki bardzo.